A teraz wielkie zadanie dla Kamila Stocha. 251,5 metra wczoraj w Planicy, w fantastycznym locie, kiedy właściwie dotknął nieboskłonu, wysoko był potwornie i później wylądował, wprawdzie lekko dotykając podłoża, ale nie dotykając ręką. I teraz mistrz świata w drużynie, zwycięzca turnieju czterech skoczni w tym sezonie, Kamil Stoch jest w powietrzu, jest wysoko. Czy będzie daleko? Powinien być za tą zieloną linią? Nie. Ale i tak widać duże zadowolenie. Odjęte 5,3 punktu. Noty na pewno będą wysokie, 222,5 metra. Ta odległość troszeczkę jest za mała, by w tej chwili zacząć decydować o układzie sił wśród najlepszych.
12 razy na podium w tym sezonie, 7 zwycięstw, 3 drugie miejsca, dwukrotnie trzeci. Także w każdym konkursie Kamil Stoch punktował w tym sezonie w zawodach Pucharu Świata. 80, mówiliśmy o tym w klasyfikacji generalnej, 86 punktów straty do Stefana Krafta. Jest Adam Małysz, doktor Winiarski po raz kolejny pokazywani. Na trzecim miejscu w tej chwili reprezentant Polski, a więc za Noriakim Kasaim, za Markusem Eisenbichlerem ze stratą 7,1 punktu do Japończyka, a więc to jest około 6 metrów.